Dzień dobry. Witam wszystkich z Nadkieleckiego Zalewu. Znajdujemy się tutaj nieprzypadkowo, bo chciałbym Wam opowiedzieć o tym, że tylko do dzisiaj, i to jeszcze zostało parę godzin, możecie oddać swoje głosy w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego. I chciałbym Wam pokazać, jakie projekty między innymi w okolicy Kieleckiego Zalewu mogą być zrealizowane. Wszystko zależy od Was. Zaczynamy od projektu pod tytułem Wianki Kieleckie, które na pewno pamiętacie, a jeżeli nie pamiętacie, odbyły się właśnie tutaj w tym miejscu naprzeciwko. Rok temu było tutaj bardzo dużo osób, była bardzo fajna impreza, były śpiewy, były wianki, było ognisko, były kiełbaski. W tym roku dosyć skromnie, ale i tak bardzo sympatycznie. Przejdziemy dalej, to pokażę Wam, co jeszcze możemy osiągnąć, głosując w budżecie obywatelskim. Pójdziemy sobie tutaj, wchodząc na górę przez nasze słynne kieleckie schody nad zalewem. Tak, a propos tych schodów, to powiem Wam, że jest dobra informacja, te schody doczekają się remontu. Miejmy nadzieję, że też doczekają się udogodnień dla osób niepełnosprawnych. W budżecie miasta zostało przeznaczone na to trochę pieniędzy. Prawdopodobnie prace ruszą już niedługo. Idziemy, idziemy. I jesteśmy już praktycznie na szczycie przy ulicy Klonowej. I tutaj pokażę Wam za chwilę, gdzie mógłby być zrealizowany kolejny projekt z budżetu obywatelskiego. Piękny zielony teren. Mijamy klub Symetris. Pozdrawiamy. Fajne miejsce, jak chcecie zrzucić co nieco. Także polecam. Fajne trenerzy, fajna atmosfera. A tu mijamy Po prawej stronie zalew. Idziemy nowym ciągiem rowerowo-pieszym. Jeździcie tu na rowerach? Może na hulajnodze? Możecie pisać pod live'em, śmiało. Dużo ludzi tędy spaceruje, dużo ludzi tędy jeździ na rowerze. Ogólnie bardzo przyjemne miejsce. Szkoda, że troszeczkę zaniedbane, ale małymi krokami staramy się to zmieniać. Pozdrawiamy Państwa spacerujących. No, za jakieś dwadzieścia metrów, a dosłownie za chwilę pokażę Wam kolejne miejsce i kolejną inicjatywę, którą zgłosiliśmy tutaj właśnie w tej okolicy. Właśnie do niej zaraz dojdę. Uff, nie wiedziałem, że to jest tak daleko. Na mapie było czterdzieści metrów. Okej, dobra. Jesteśmy na miejscu i tutaj, moi drodzy, obok tego budynku, który się tutaj buduje, proszę bardzo, już mury piętrzą się do góry. Tutaj obok tego budynku, gdzieś tutaj w tej okolicy, będzie zainstalowane poidło dla ludzi i zwierząt. No, żeby to poidło było zrealizowane, zainstalowane, potrzebujemy głosów. Wszystkie numery naszych projektów możecie zobaczyć w opisie do tego filmu. Także idziemy sobie dalej. Zaraz będziemy mijać Dog Park. Przypomnę, że ten plac zabaw dla psów został zrealizowany właśnie z pieniędzy pochodzących z budżetu obywatelskiego. Tu jest około tysiąc pięćset metrów kwadratowych, na którym pieski mogą się wyszaleć. Jest to teren ogrodzony. Nikt nikomu tutaj nie przeszkadza. No, podobno jakieś szczekanie tam ostatnio przeszkadzało, ale no, powiedzmy, że ktoś był bardzo wyczulony na tym punkcie. Także jesteśmy tutaj właśnie przy dog parku. I zobaczcie, tutaj pomiędzy na wprost, tutaj pomiędzy tymi dwoma drzewami, na tym placyku, który tam jest dalej, na którym rosły trzy dęby, które uschły, ale już ich nie ma, całe szczęście.
Ech, no, no całe nieszczęście, bo szkoda, że się, że szkoda, że uschły. Ale tutaj, w tym miejscu, jeżeli projekt zyska odpowiednią liczbę głosów, będzie siłownia zewnętrzna. Fajnie, nie? Droga dla rowerów, dog park, poidełko, siłownia zewnętrzna. Dużo osób tutaj biega, dużo starszych osób, seniorów uprawia Nordic Walking, a przy okazji będą mogli sobie poćwiczyć. Tutaj jeszcze raz dog park. No i co? I jakie jeszcze projekty mamy dla Was do zaproponowania, abyście jeszcze w tych ostatnich godzinach zagłosowali na nie? Może przejdziemy tutaj na drugą stronę. Pokażę Wam, gdzie może być zrealizowany bardzo fajny projekt, przy okazji edukacyjny. Projekt związany z wodą, projekt związany z żeglarstwem, projekt związany z ratownictwem wodnym. Bardzo ciekawa akcja, która była też w tym roku. A my właśnie tutaj, na tej promenadzie, którą widzicie naprzeciwko na godzinie dwunastej, razem z klubem żeglarskim Zalew, Zalew Kielce chcemy zorganizować jeden z festynów promenadowych. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale to jest dokładnie po drugiej stronie. Tak to wygląda. No niestety nie, nie pójdziemy, nie pójdę tam. Musiałbym przepłynąć wpław zalew. No, jest to w tym momencie nierealne. Ale to będzie właśnie tam, w tamtym miejscu. Wszystko zależy od tego, czy namówicie jeszcze w tych paru godzinach, które są dostępne do głosowania, żeby wasi znajomi, wasza rodzina, wasi przyjaciele zagłosowali na nasze projekty. Idziemy sobie dalej. Tu jeszcze jeden jest fajny temat, o którym, przepraszam, ale zapomniałem. Dokładnie tam, gdzie byłem przed chwilą, gdzie pokazywałem Wam miejsce, w którym odbyły się i zeszłoroczne, i tegoroczne wianki. Tam jest też zgłoszony bardzo fajny projekt, który promujemy. Jest to projekt zgłoszony przez naszą mieszkankę tutaj z Szydłówka.
który nosi tytuł Miejska plaża nad zalewem. I to jest całkiem realne. Wystarczy zagłosować, wystarczy namówić jeszcze w tych ostatnich godzinach swoich znajomych. Przypomnę, że można oddać dziewięć głosów jednorazowo na jeden projekt duży, trzy projekty małe i pięć projektów nieinwestycyjnych. I tak a propos projektów nieinwestycyjnych, to już wspomniałem o wiankach, ale też mamy bardzo fajny projekt pod tytułem Ekologiczny Szydłówek. Co to jest? Dzisiaj o siedemnastej czterdzieści pięć pójdzie o tym post na stronie. A projekt polega na zakupie budek dla ptaków, zakupie tabliczek do sprzątania po swoim psie, takich informujących, oraz wysiewie łąk kwietnych właśnie u nas na osiedlu, na Szydłówku. Więc jeśli chcesz, żeby nasze osiedle było kolorowe, nasze osiedle było czyste, proszę bardzo, zagłosuj na ten projekt. Głosowanie trwa co najmniej cztery minuty. Praktycznie cztery kliknięcia myszką na komputerze czy na telefonie dotykiem i już można oddać ten głos. Ostatni projekt, który chciałbym Wam opisać, to jest organizacja dziesięciu festynów edukacyjnych. Między innymi taki festyn edukacyjny może się odbyć u nas na osiedlu. I na tym festynie, który będzie dla dzieciaków, mogą się one nauczyć różnych na przykład eksperymentów chemicznych, poznać różne tajniki fizyki i inne ciekawe rzeczy, które z pewnością przydadzą im się. I jeszcze jeden festyn, który my akurat promujemy i zgłosiliśmy, to jest festyn rodzinny na osiedlu Szydłówek. Planujemy takich festynów trzy. Pierwszy na Dzień Dziecka, drugi w połowie lipca i trzeci w połowie sierpnia. No to wszystkie projekty, które już wymieniłem. Zapraszam jeszcze w tych ostatnich godzinach do głosowania, namawiania znajomych. Jeżeli chcemy zmieniać swoje otoczenie, chcemy zmieniać swoje miejsce, w którym żyjemy, tym bardziej zapraszam. Jeszcze pokażę tutaj Wam widok na Kielecki Zalew tutaj od strony plazy. No już sporo się wybudowało. Zobaczcie. Tak wygląda to teraz. Miejmy nadzieję, że nie będzie padać. Jeszcze raz zapraszam do głosowania. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich.